Załatw to po sąsiedzku.
Monster Munch. Poczuj ducha zabawy. Od Lorenz.
O Boże, weź bombę i spuść na tą trąbę. Mam genialny pomysł. Pojedziemy autostopem.
Chciałbym wiedzieć, dokąd pan nas wiezie.
Nieznane, kolego, nieznane.
Gdzie my właściwie jesteśmy?
Gdzieś w Polsce.
Podróż inna niż wszystkie.
Ja!
Niezwykłe spotkania, emocje i przygoda.
Znowu będziemy spali pod gołym niebem. Człowieku, zobacz, jak tu ładnie.
Posyłamy gorące pocałunki, niebawem będziemy razem, amen.
Podróż za jeden uśmiech w niedzielę o 11:35 w TVP Seriale.
Koniec z paleniem.
Ta decyzja zmienia całe życie.
Ojciec rzuca palenie papierosów.
A co będzie palił?
Może się czuć osłabiony, na pewno będzie poddenerwowany.
Ale jestem całkiem spokojny!
Może nawet zemdleć. Nic się nie bój.
A może być. To jest kwestia siły woli.
On jest nie do zniesienia.
Jest mi wszystko jedno.
40-latek w niedzielę o 17:25 w TVP Seriale.
Kotku, wydaje mi się, że się nudzisz.
Wolę, jak się do mnie mówi piesku.
Przecież to bzdura, żeby żonaty Włoch przyjeżdżał do Polski mordować kochankę.
Panie, on tu mnie przez rok to ze dwa samochody przepłukał.
Mamy godzinę i 10 minut i 120 km do Warszawy. Miejscami musiałbyś lecieć 160.
O ile ta cmentarna bryka się nie rozleci.
No to czadu.
07 Zgłoś się w niedzielę o 18:20 w TVP Seriale.
Kuna? Żabka? Ale pani Kuno, to... Ja przepraszam, ale to moja...
I tak ci nikt nie uwierzy.
Kuna już wie, że w Żabce rano upoluje niewiarygodnie pyszne pieczywo. Według nowej receptury. Codziennie od 6 do 10 Happy Hours. Kupując dwie dowolne bułki, trzecią otrzymasz gratis.
Niewiarygodne to pieczywo z Żabki.
Żabka, uwolnij swój czas.
Setki godzin treningu siły i szybkości, a największym przeciwnikiem bywa nagły ból. Wtedy natychmiast wzywam Ibuprom RR Max. To siła Ibupromu Max w szybkiej tabletce. Ostry ból to żaden przeciwnik. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Mistrz walki z bólem.
Więcej siły przeciw bólowi? Ibuprom RR Max w dużym opakowaniu. Teraz oszczędzisz nawet 33%.
Ahoj, vítejte w Żatcu. Mamy tu pełen luz. No i cześć. Najlepsi. Co ne? A to je chmel z Żatca. Z tom se bierze luz i balans smaku naszego piwa. A ty chcesz mieć luz? Sprawdzaj kody, wygraj roczną pensję z Żateckim i wrzuć na luz. Żatecki!
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre 2 łatwo to sprawdzisz. Sensor automatycznie mierzy cukier co minutę, a wyniki aktualizowane są na bieżąco w twoim telefonie. Bez nakłuwania palców. Kontroluj cukrzycę łatwo i dyskretnie. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na www.libre.pl. Wyrób medyczny objęty refundacją NFZ. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Też masz alergię? Na sierść kuszczy. Na pyłki? Weź szybką tabletkę Aleric Deslo Active. Zwalczaj uciążliwe objawy alergii na sierść, kurz i pyłki. Działa 24 godziny. Zrywam z alergią, a twój zatkany nos od kataru siennego uwalnia Aleric Spray. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Aleric. Zrywam z alergią.
Kiedy Zosia podrosła, w domu pojawiła się Lovela Family.
Skutecznie usuwa plamy i jest bezpieczna dla naszej skóry.
Dzięki Lovela Family dwa prania zamieniliśmy na jedno.
Lovela Family. Jedno pranie dla całej rodziny. Teraz także w formie kapsułek.
Bopon przedstawia ogród mistrzowski, wiszący, wysmakowany, pachnący. Są różne ogrody, ale wszystkie potrzebują tego samego. Nawozy Bopon do każdego ogrodu.
No domingo eu li sua carta imensa, soube de tudo e senti que a tristeza ia chegar e mudar, ia tomar meu coração.
Dacia Jogger z nawet 7 miejscami. Bigger, Cooler, Jogger. Skorzystaj ze specjalnej oferty na samochody dostępne od ręki. Odkryj również dostępną do zamówienia nową wersję hybrydową.
Sing it like la la, yeah, I got the mic. Cheerleader, rah rah, drop it like, drop it like.
Black King of the Night.
Znak zodiaku to u mnie byk, także siodło nie bardzo pasuje. Ona chciałaby mnie na smycz, a ja na smycz nie chcę w ogóle. Co na jutro mam zrobić dziś, sam poprzeczkę podnoszę w górę. Bo mi szczęścia nie daje zysk, ale to, że żyję jak lubię. A Która to noc?
Wbijasz na desperados.com i wybierasz, o co grasz. Forsę, wyjazdy na imprezy albo inne despe nagrody. Bierz co chcesz i wygrywaj co chcesz.
Proszę pani, ale to nie
Jestem. A ciebie nie bolała głowa? Bolała, ale wzięłam APAP.
Weź APAP, który usuwa ból, uwalnia się w 3 minuty i nie zaburza koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. APAP. Zaskocz ból. Wypróbuj też APAP Extra. Kup duże opakowanie i oszczędź ponad 30%.
Tak, tak, tak! Aż 3 razy tak dla Biedronki w styczniu, lutym i marcu. Biedronka już po raz trzeci w tym roku jest najtańsza wśród dyskontów w Polsce. Tak! Według najnowszego badania ASM Salesforce Agency z marca Biedronka ma najtańszy koszyk artykułów codziennego użytku wśród wszystkich dyskontów objętych zestawieniem. Dokładnie tak! I to o ponad 50 zł tańszy od koszyka kolejnego dyskontu w zestawieniu. W marcu Biedronka znowu okazała się najtańsza wśród dyskontów. I to dobry powód, by iść do Biedronki.
RTV Euro AGD. Teraz w euro wietrzenie magazynów. Piekarnik Amica 1399. Płyta Amica 1199. I tylko do wtorku do 40 rat 0% w sklepach i na euro.com.pl.
Skarbie, podwój się! A ludziom ery Blika podwaja się nagroda za płatności zbliżeniowe. Zarejestruj się na blikomania.pl. Graj o 2 razy więcej. Blik. Żyj bardziej. Diamentowo.
Sponsorem programu jest producent leku na ostry ból.